Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj sobie porozmawiamy o czasowniku szukać, gdyż w języku angielskim są aż trzy czasowniki na szukać. Teraz tak, najpopularniejszy, najbezpieczniejszy to jest zdecydowanie look for. Okay? Look for. I do szukania dosłownego, czyli coś zaginęło, i do szukania takiego metaforycznego. Czyli na przykład, nie wiem, coś mi tu w trawie zginęło, prawda? I ktoś się zapyta, co tam robisz, no to ja powiem I'm looking for i nie wiem, co mi mogło spaść. Może a pin, jakaś tam szpilka. Teraz search. Search, słuchajcie, używamy do szukania, ale nie w sensie, że coś zginęło. Najczęściej, najczęściej. Czyli na przykład naukowcy szukają lekarstwa, także to lekarstwo nigdzie nie zaginęło. I wtedy użyjemy na przykład search, czyli scientists are still searching for a cure. Wciąż szukają lekarstwa. Akurat do lekarstwa pasuje też look for i trzeci czasownik, który dzisiaj wspomnimy, czyli seek. Ale wydaje mi się, że najładniejszy będzie search for. Chyba że w języku bardzo formalnym, no to seek. Albo na przykład, nie wiem, szukanie złota, tak? To złoto nigdzie nie zaginęło, ono gdzieś jest. I wtedy ładnie powiem na przykład searching for gold, szukanie złota. Search for można używać do dosłownego szukania, czyli tak jak look for, ale sprawa jest naprawdę poważna. Na przykład ktoś zaginął. I tutaj zawsze będzie search for. Czyli na przykład everybody is searching for the lost kid. Wszyscy szukają zaginionego dzieciaka. Jakbyście powiedzieli na przykład w języku codziennym everybody is searching for John, no to ewidentnie tutaj John zaginął. Może, nie wiem, choruje na Alzheimera, wyszedł i nie wrócił do domu. No, czyli w języku codziennym jakbyśmy powiedzieli, a wszyscy, wszyscy dzisiaj szukają Johna, tak? Wszyscy chcą z nim pogadać na przykład w pracy, no to wtedy look for. Everybody is looking for John. Ok? Czyli searching for John, zaginął. Looking for John, na przykład chcemy z nim pogadać. No i to trzecie seek, o którym wspomniałem już, to jest, słuchajcie, takie metaforyczne szukać i jest to słowo dość formalne. W języku codziennym nikt praktycznie tak nie powie. Czyli możemy mieć na przykład Nie wiem, nagłówek w gazecie: The police are seeking witnesses. Policja szuka świadków. Ale w języku codziennym, jakbym o tym komuś powiedział, tak, usłyszałbym w telewizji, że policja szuka świadków, bym powiedział tam komuś: ty słuchaj, policja szuka, to momentalnie przejdę na look for. The police are looking for witnesses, a nie seek, tak? Czyli seek to jest takie dość formalne słowo, nieużywane na co dzień. Oprócz tego używamy go w takim znaczeniu metaforycznym. Stricte, czyli seeking na przykład shelter, szukać schronienia. Na przykład uchodźcy szukają schronienia. Czy też na przykład szukać, nie wiem, employment, szukać zatrudnienia. Też mógłby być taki nagłówek gdzieś w gazecie albo w telewizji news, że młodzi kończą studia i szukają pracy. Seeking employment. No i na sam koniec, słuchajcie, ciekawostka. Niektórzy z was może mają psa, ja mam. Daisy, Daisy. Chodź. Bardzo posłuszny pies. I czasami, słuchajcie, bawimy się w taką zabawę szukaj, szukaj, tak? Coś rzucamy psu i my mówimy dwa razy szukaj, szukaj. No i teraz moglibyście się zastanowić, które szukać mam wybrać. Look for, czy search, czy może seek? Jak myślicie? Uwaga, żadne z powyższych. Oni po prostu mówią zupełnie inaczej. I wziąłem tutaj taki smakołyk psa. Daisy! Dam mu powąchać. Uwielbia to. Dobra, i teraz rzucimy. I co ja mam powiedzieć, tak? Czyli po polsku będzie szukaj, szukaj. A po angielsku, uwaga, find it, find it. Czyli oni mówią zupełnie inaczej. Oni mówią znajdź to, znajdź to. Daisy. Ciekawe, czy znajdzie. Find it, find it. No i już ma. Dzięki. Trzymajcie się.